Moduł Uszkodzone linki, oparty o strategię pozyskiwania określaną jako broken link building, to narzędzie znajdujące odnośniki, które prowadzą do nieistniejących stron lub podstron. Właściciel strony, na której taki link się znajduje, może podmienić go na odnośnik do Twojej strony. Aby wyszukać odpowiednie dla Twojej strony uszkodzone linki, należy kliknąć w niebieski przycisk Stwórz nową ofertę, a następnie uzupełnić wybrane parametry, między innymi wpisując słowa kluczowe, wybierając tematykę strony, określając adres konkretnego portalu, na którym chcemy umieścić link, wpisując adres U R L broken linku, na przykład domenę konkurenta, który zakończył działalność. Narzędzie pozwala wykluczyć domeny, z których już posiadasz linki. Oczywiście im mniej szczegółowych kryteriów, tym mniej ofert będzie nam się wyświetlać. Warto zatem korzystać z nich ostrożnie, aby nie umknęły nam żadne wartościowe linki. Po wpisaniu parametrów wyświetlą się wyniki. Możemy przefiltrować je, używając dodatkowych opcji. Określając język witryny, której oferta nas interesuje, ustawiając widełki cenowe, czy precyzując interesujące nas parametry S E O. Aby wyświetlić oferty konkretnych broken linków, należy kliknąć czerwony przycisk Zobacz linki. Dzięki temu zobaczymy całą listę broken linków. Przed złożeniem zamówienia warto sprawdzić, jak wygląda dotychczasowy anchor i strona, na której się znajdują. Można to zweryfikować w kolumnie Niedziałający link. Jeśli wybierzemy już interesującą nas ofertę, należy kliknąć w zielony koszyk w kolumnie Akcja po prawej stronie rekordu i dodać broken link do zamówienia. Po jego złożeniu wystarczy jedynie dodać link, który ma zostać umieszczony zamiast uszkodzonego. Klikając wstecz widzisz swoje historyczne oferty. W razie problemów zawsze możesz skontaktować się z nami, korzystając z czatu. Znajdziesz go w prawym dolnym rogu każdej podstrony na naszej platformie.